Tym razem odwiedziliśmy firmę Opinion Strefa Druku w Gliwicach, która działa na terenie Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. W tym odcinku pokażemy, na czym polega praca specjalisty do spraw oprogramowania w firmie produkcyjnej z branży eventowej. Zapraszam.
Na stanowisku specjalisty do spraw rozwoju oprogramowania dostarczamy oprogramowania na wszystkie stanowiska i działy w naszej firmie. Przede wszystkim programujemy różnego rodzaju rozwiązania, wyszukujemy procesy, które sprawiają nam pewne problemy, a także szukamy tych procesów, gdzie można byłoby zaoszczędzić czas. Na takim stanowisku należy mieć wykształcenie wyższe, preferowane jest techniczne, z umiejętnościami programowania. Programista na tym stanowisku powinien mieć znajomości związane z programowaniem aplikacji po stronie serwera, jak i frontendu. Programujemy w dosyć znanych technologiach. Są to technologie związane z Node.js oraz Ruby on Rails. Mile widziana jest znajomość języka Ruby oraz JavaScript z najnowszymi standardami.
Pokażemy teraz program i aplikację, którą Państwo przygotowali. Jak ona wpłynęła na pracę ludzi w tym miejscu?
Aplikacja przede wszystkim zautomatyzowała procesy związane z przygotowaniem plików graficznych do druku. Obecnie plik, który przychodzi od klienta, jest wysyłany gdzieś do naszej zewnętrznej aplikacji na serwer, która sprawdza ten plik pod kątem poprawności przygotowania.
Mamy trzy monitory, trzy różne komputery i co możemy tutaj zrobić?
Na tym monitorze widzimy plan pracy dokładnie na tej maszynie i obecnie mamy drukowaną wstęgę, która właśnie liczy swój czas wykonania.
Ile czasu Państwa dział poświęcił na to, żeby właśnie napisać taką aplikację?
To pełny proces przygotowania takiej aplikacji trwał około 2 lat.
To właśnie tutaj w Gliwicach powstała największa flaga Polski, którą mogliśmy zobaczyć między innymi na meczu podczas Euro 2012 oraz na przystanku Woodstock, dzisiaj Pol'and'Rock Festiwalu.
Opinion Strefa Druku jest bardzo nowoczesną, jedną z najnowocześniejszych firm w swojej grupie w Europie. Zajmuje się produkcją o bardzo szybkim lead time, konkurujemy czasem dostawy. Naszymi głównymi rynkami są rynki w Europie Zachodniej. Działamy głównie z firmami, które zajmują się branżą e-commerce. Jeśli chodzi o wynagrodzenia, dbamy o to, żeby wynagrodzenia były wyższe niż średnia rynkowa na podobnym stanowisku. Chcemy, żeby one były atrakcyjne. Do tego dodajemy pakiety benefitów. Opinion Strefa Druku istnieje 26 lat i w chwili obecnej nasz zespół liczy 107 osób.